Cześć i witam w kolejnym odcinku o dworcu w Białymstoku. Zapraszam do oglądania. A tak wygląda lokalne centrum sterowania ruchem kolejowym zimową porą. A tutaj widzimy palety z płytami, które będą się znajdować na peronach. Wartym wspomnienia jest fakt, że na przykładzie tej płyty mamy tu, tutaj takie wybrzuszenia. I te wybrzuszenia będą służyć osobom niewidomym i, słab-, i słabowidzącym w poruszaniu się po terenie peronu. Tych płyt jest od groma. Powinny starczyć na wszystkie perony. A tutaj widzimy postęp prac przy budowie przejścia pieszo-rowerowego i na peronach. A teraz jestem przy skrzyżowaniu ulic Kolejowej i Zwycięstwa i od ostatniego mojego pobytu tutaj zmieniło się to, że mamy uruchomione światła, sygnalizację y, świetlną. Jest to, proszę Państwa, ułatwienie dla podróżnych, y, którzy korzystają z dworca A także bezpieczniej jest dla, dla kierowców, bo już nie ma dzikiego prze-, prze-, przemieszczania się właśnie w kierunku dworca. W tej chwili jakiś samochód przejeżdża. Też w ramach tej zmiany orga-, organizacji ruchu w tym miejscu tymczasowy przystanek dworzec Kolejowa P K P, uli-, ulica Kolejowa dworzec P K P z-, został przeniesiony w te oto miejsce. Znajduje się on po tej samej stronie co budynek dworca. Zielone, czerwone.